Jestem Marek i dzisiaj zrobimy specjal na 50 subskrypcji. To będzie szampan, będziemy pić szampana Dom Perignon i kamerzysta, podaj mi to. Więc to jest Dom Perignon za 300, za 1700 zł, przepraszam za pomyłkę, zobaczcie sobie. Dobra, kamerzysta, nalewaj, bo nie mamy czasu. Bardzo dobre. Za 1700 zł to mój ulubiony szampan. Dobrze. To był taki specjal na 50 subskrypcji. Zostawcie suba na tym kanale i lajka pod tym filmem. Więc jak zostawiliście, to możemy prawidłowo zakończyć odcinek.